Cześć! Dziś coś dla biznesmenów i panów własnego losu. Przedstawimy Wam, jak działa system własnego biznesu na podstawie sklepu spożywczego. Zacznijmy od tego, że takowy biznes musimy sobie zakupić. W menu pokaże nam się specyfikacja budynku oraz cena. Następnie możemy przejść do menu zarządzania naszym biznesem. W zakładce Pracownicy możemy zatrudnić osoby w naszym sklepie oraz nadać awans czy też zwolnić. Następnie finanse, gdzie posiadamy pełną analizę, ile nasz sklep zarabia i posiada przychodu. W kategorii rozwój możemy rozwinąć naszą firmę o nowe miejsca pracy, czy też zwiększyć pojemność garażu. Możemy również zatrudnić pracownika, który będzie obsługiwał klientów pod naszą nieobecność. Zakładkę zarządzanie sprzedażą przedstawimy w dalszej części filmu. Flota pozwala nam na zakup, jak i kontrolowanie pojazdów firmowych. Rachunki to kolejna dawka statystyk na temat finansów naszej firmy. Zarządzanie stanowiskami pozwala nam ustalić stawkę, jaką otrzymywać będą nasi pracownicy. Następnie pojazdem firmowym zakupionym przez nas możemy udać się do hurtowni, gdzie zakupimy produkty, które będziemy oferować naszym klientom. Jeśli nasz magazyn będzie pusty, klient nie będzie miał co włożyć do koszyka. Zakupiony towar dostarczamy do sklepu, wykładamy na półki sklepowe, czy też odkładamy do magazynku na zapleczu. Następnie w menu zarządzania sprzedażą możemy ustalić indywidualne ceny za towar oferowany w naszym sklepie. Dostarczony towar z podaną ceną posiada zatrudniony przez nas pracownik, który z uśmiechem na twarzy obsłuży Twoich klientów. To co? Kiedy zakładasz swój biznes?